Teraz sprawdzamy widły. Widły, co sprawdzimy przy widłach? Mamy sprawdzić, czy nie ma pęknięć. Pęknięcia tu się najprędzej pojawią. Na jednej widle, na drugiej. Nie widać pęknięć na widłach. Patrzymy, czy nie są za bardzo zużyte na grubości. Tak? Czyli robi się pomiar tej części pionowej, ona się nie zużywa. Tą część się mierzy. Tak gdzieś w od-, w odległości dziesięciu centymetrów od tego, od tej pięty. Porównujemy z częścią poziomą. Różnica nie może być większa niż dziesięć procent i nie więcej niż pięć milimetrów.
Pięćdziesiąt, no, pięćdziesiąt milimetrów.
pięć milimetrów. Czyli jak ta ma, załóżmy, teoretycznie ona ma czterdzieści milimetrów, to ta minimalnie może mieć ile?
Cztery. Yy,
Od czterdziestu odejmujemy cztery, czyli to dziesięć procent i ta nie może mieć mniej niż trzydzieści sześć.
sześć, sześć.
Tak jest. Jak ta ma trzydzieści milimetrów, ta część pionowa, tutaj grubość na tej części pionowej, tutaj byśmy zmierzyli to suwmiarką, tą część pionową, tą, to część tutaj pozioma nie, nie mniej niż dwadzieścia siedem, prawda?
Mhm.
Dobra, a jak ta ma, e, załóżmy sześćdziesiąt milimetrów, to dojmujemy już nie dziesięć procent, tylko dojmujemy wtedy pięć.
Pięć, tak.
Czyli wtedy ta część pozioma mogła być minimalnie pięćdziesiąt pięć.
Pięćdziesiąt pięć.
Dobra, patrzymy, rozgięcie widły nie więcej niż trzy stopnie. Nożycowatość, no to by należało zsunąć dwie widły do kupy, jedna do drugiej. I różnica, różnica nie powinna być na wysokości pomiędzy jedną widłą a drugą nie więcej niż, niż trzy procent. Czyli na jednym metrze nie więcej niż, e, trzy centymetry. Sprawdzamy, czy mamy dobre widły dobrane do, do wózka. Czyli sprawdzamy udźwig wózka. Tutaj udźwig tej widły to jest tysiąc sześćset na sześćset. Jedna tysiąc sześćset, druga, druga ma też tysiąc sześćset, więc mamy łącznie trzy tysiące dwieście.
Trzy dwieście.
Musimy zobaczyć, czy są dobre do-, dobrane do wózka, więc patrzymy, jaki mamy udźwig wózka. A udźwig wózka to mamy dwa tysiące pięćset kilogramów, czyli mamy widło, widły założone z zapasem, są w porządku. Patrzymy, czy mają zabezpieczenie, żeby te widły się nie przesuwały na karetce. Czyli tutaj mamy takie przetyczki, je się wkłada, zabezpiecza. O tutaj, o, żeby ona podczas jazdy widła nam się nie przesuwała. No i tu, żeby widły nie spadły z karetki, no to nie spadną. Tutaj czy nie ma pęknięć jakichś na spawach. Jedna, druga widła. Czy nie są jakieś na, na, ten, naprawiane przez spawanie, tak? No i oceniamy widły, czy widły są w porządku. W porządku. No to widły mamy sprawdzone.